Witam Państwa na konferencji prasowej Stowarzyszenia Marsz Niepodległości w sprawie tegorocznej edycji marszu. Ja nazywam się Arkadiusz Jabłoński, jestem wiceprezesem Młodzieży Wszechpolskiej i członkiem zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Wraz ze mną są dzisiaj Bartosz Malewski, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, Krzysztof Bosak, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej z ramienia Konfederacji, prezes Ruchu Narodowego, współprzewodniczący Konfederacji oraz członek założyciel Marszu Niepodległości, Marcin Kowalski, prezes Młodzieży Wszechpolskiej oraz Mateusz Marzoch, członek zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Jako pierwszy głos zabierze prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, Bartosz Malewski.
Dzień dobry Państwu, dziękuję za tak liczne przybycie. Na początek może krótko wprowadzę w temat stowarzyszenia, w którym miejscu obecnie się znajdujemy. Otóż przez ostatnich kilka miesięcy mogliście Państwo jako przedstawiciele mediów obserwować zmiany zachodzące w stowarzyszeniu, zmiany personalne. Te zmiany w tym momencie są już rozstrzygnięte, co ogłaszaliśmy za pośrednictwem mediów społecznościowych, mianowicie dwudziestego szóstego września tego roku sąd oddalił apelację poprzedniego prezesa, rozstrzygnął spór co do tego, kto jest prezesem Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. W tym momencie oczywiście borykamy się z różnego rodzaju wyzwaniami związanymi z tymi zmianami. Poprzedni prezes pozostawił po sobie niemały dług, z którym się w tym momencie mierzymy, ale stopniowo go oczywiście spłacamy przy pomocy również naszych darczyńców, który, dla których ważna jest idea Marszu Niepodległości, którzy poczuwają się do Marszu Niepodległości jako właśnie ich własnej oddolnej inicjatywy. Za to szczególnie w, w tym momencie z tego miejsca dziękuję wszystkim, którzy wspierają Stowarzyszenie Marsz Niepodległości. Dzisiaj natomiast jesteśmy tutaj po to, aby przedstawić Państwu hasło tegorocznego Marszu Niepodległości. Hasłem tegorocznego Marszu Niepodległości, Marszu Niepodległości w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest Jeszcze Polska nie zginęła. Tak brzmi hasło tegorocznego marszu. Szanowni Państwo, jesteśmy w szczególnej sytuacji politycznej od piętnastego października. Musimy sobie z tego zdawać sprawę. Wybory za nami, wiemy, jakie są wyniki, ale nie wiemy do końca, kto będzie rządził. Od kilku dni obserwujemy już w tym momencie Swego rodzaju drobne kłótnie czy utarczki pomiędzy politykami z poszczególnych partii politycznych co do stanowisk, co do kwestii, które będą przedmiotem, programem nowego rządu. My chcemy w tym momencie przypomnieć o sprawach ważnych. Za naszą wschodnią granicą mamy wojnę, a mamy wrażenie, że politycy jak gdyby o tym fakcie zapomnieli. Mamy wojnę i musimy pamiętać o tym, by właśnie wzbudzać dumę narodową, poczucie przynależności do narodu polskiego, przypominać właśnie o tych podstawowych, elementarnych kwestiach. Stąd hasło, które wydaje się, że powinien móc się pod nim podpisać każdy. Jeszcze Polska nie zginęła. Jest to fragment naszego hymnu narodowego. Nie możemy też zapominać o tym, że czekają nas prawdopodobnie spory z Unią Europejską, niezależnie od tego, kto będzie sprawował w Polsce rządy. Szykuje się nam z dużym prawdopodobieństwem zmiana traktatów unijnych, które będą wpływały na suwerenność Polski, na samodzielność Polski na arenie międzynarodowej, w szczególności właśnie w ramach Unii Europejskiej. Stąd również to hasło jak najbardziej wyraża nasze stanowisko co do konieczności podkreślania suwerenności i zagrożenia suwerenności. Szanowni Państwo, Zarząd Stowarzyszenia Marsz Niepodległości dokonał w tym roku ważnych również decyzji personalnych. Otóż za sztab organizacyjny w tym roku będzie odpowiadał obecny dzisiaj Marcin Kowalski, prezes Młodzieży Wszechpolskiej. Za natomiast Straż Marszu Niepodległości będzie odpowiadać Mateusz Marzoch, członek zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Poproszę teraz o zabranie głosu Krzysztofa Bosaka, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, prezesa Ruchu Narodowego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. W pierwszej kolejności gratuluję kolegom wielomiesięcznej, skomplikowanej pracy prawnej, która owocuje oczyszczeniem Stowarzyszenia Marsz Niepodległości i ustanowieniem tego, co wydaje się naturalnym porządkiem, naturalnym porządkiem wewnątrz stowarzyszenia, ustalonym od początku. To znaczy, że władza w stowarzyszeniu sprawowana jest naprzemiennie przez przedstawicieli różnych środowisk patriotycznych i narodowych, które stowarzyszenie zakładały.
Gromadzimy się jedenastego listopada o godzinie czternastej. Spotykamy się na rondzie Romana Dmowskiego jako jeden z założycieli Stowarzyszenia Marsz Niepodległości i osób, które były od samego początku na wszystkich marszach niepodległości. Pragnę zachęcić, gorąco zachęcić wszystkich polskich patriotów do tego, żeby przyszli na Marsz Niepodległości, żeby wsparli organizację Marszu Niepodległości darowizną. Te pieniądze są potrzebne tak jak co roku, jako oddolna inicjatywa, niefinansowana ani przez rząd, ani przez żadne zewnętrzne organizacje. Potrzeba, żebyśmy sfinansowali Marsz Niepodległości sami. I jak co roku, jak co roku, kiedy marsz jest organizowany przez właśnie przedstawicieli tych samodzielnych, społecznych sił oddolnych, myślę, że tak się stanie. Druga sprawa, Polska dziś wymaga obrony. Wymagają obrony podstawowe wartości. Nasza tradycja, nasza suwerenność, nasza niepodległość, nasza wolność. Widzimy presję, a to na to, żebyśmy przyjmowali nielegalnych imigrantów, że Unia Europejska będzie to dyktować, a to, żebyśmy nowelizowali traktaty unijne, że znów będziemy mieli mniej wolności, mniej prawa weta w Unii Europejskiej, a to, że ktoś z zewnątrz będzie na Polskę naciskał, jak mamy różne sprawy w Polsce rządzić. Znów trzeba bronić podstawowych zasad przed rządami być może lewicy, przedstawicieli źle pojętego postępu. W takiej sytuacji polscy patrioci ramię w ramię powinni stanąć obok siebie i przypomnieć, że Polska jeszcze nie zginęła, że polskie wartości, polska kultura, polskie, polska tradycja, polska niepodległość to jest coś, czego jesteśmy gotowi bronić. Niezależnie od tego, w jakim środowisku działamy, w jaką partię polityczną popieramy, w jakiej jesteśmy zaangażowani. Tak było co roku i tak, jestem przekonany, będzie także w tym roku. Ja jako zwykły uczestnik w tym roku wystąpię na marszu, przyjdę, wezmę w nim udział, tak jak robiłem to od samego początku, niezależnie kto w Stowarzyszeniu Marsz Niepodległości był u władzy, niezależnie kto w państwie był u władzy, niezależnie kto to wszystko organizował. Takie podejście myślę, że jest najwłaściwsze, dlatego zachęcam też wszystkich, którzy dotychczas bywali na marszach niepodległości, śledzili, kibicowali, żeby i w tym roku byli na Marszu Niepodległości, dali wyraz swojego patriotyzmu, dali wyraz swojego zaangażowania i pokazali, że polscy patrioci, zwolennicy polskiej niepodległości są razem, świętują święto niepodległości razem, robią to z godnością, robią to z przekonania i robią to oddolnie, nie potrzebują być sterowani w żaden sposób przez żadne siły polityczne, orkiestrowani przez żadne wpływowe media, e, tylko robią to, co zawsze Polacy robili właśnie jedenastego listopada, maszerują po to, żeby dać wyraz swemu przywiązaniu do barw narodowych i do symboli, które jednoczą e, naród polski. Dziękuję bardzo.
Teraz o zabranie głosu poproszę prezesa Młodzieży Wszechpolskiej, szefa tegorocznego sztabu Marszu Niepodległości Marcina Kowalskiego.
Dzień dobry, szanowni państwo, tak jak już zostało to przed chwilą przez kolegę prezesa powiedziane, mam zaszczyt być szefem sztabu tegorocznego Marszu Niepodległości. Oczywiście dzisiaj to zostaje ogłoszone publicznie, natomiast, natomiast prace sztabu trwają, pod moim kierownictwem trwają już dłuższy, dłuższy czas. Zrobimy wszystko, żeby ten Marsz Niepodległości był powodem do dumy dla wszystkich polskich patriotów, polskich narodowców, osób, którym hasło niepodległej Polski, osób, którym <coughs> przepraszam, hasło Jeszcze Polska nie zginęła nie jest obce. Jak co roku zapraszamy na marsz każdego, kto chce razem z nami świętować święto niepodległości, ale bardzo gorąco proszę, bardzo gorąco apeluję również o wsparcie tego rocznego wydarzenia, bo tego wsparcia potrzebujemy naprawdę dużo. Po pierwsze, to, co zawsze jest esencją, kluczem i siłą marszu, czyli masa wolontar- zaangażowanych wolontariuszy. Bo potrzebujemy wolontariuszy, czy to w Straży Marszu, czy to w pomocy dla zabezpieczenia medycznego, czy to do kwestii, czy to do innych zadań technicznych, które, które, które po prostu na marszu trzeba będzie realizować. Zachęcam, w mediach społecznościowych regularnie udostępniamy formularz rekrutacyjny, zachęcamy, żeby wesprzeć nas jako wolontariusz. Po drugie, zachęcamy każdego, żeby na marsz po prostu przyjechał, bądź to dopisując się, oczywiście <laughs> osoby z Warszawy, żeby po prostu przyszły, natomiast te, które mają trochę dalej, bądź zapisały się na wyjazdy, które środowisko narodowe organizuje, bądź organizowały wyjazdy we własnym zakresie. Bardzo prosimy o pomoc w kolportowaniu naszych materiałów. Główny fanpage w profilu Facebook liczący, nie pamiętam ile, na pewno kilkaset tysięcy, tysięcy obserwujących, cały czas jest przytrzymywany przez poprzedniego prezesa, który unika wydania zarówno tego fanpage'a, jak i wielu, jak i masy sprzętu, która, która do marszu należy i która do marszu do tej pory nie wróciła, do Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, a która jest nie, nie kluczowa i niezbędna dla odpowiedniego przeprowadzenia marszu. Mówimy tu chociażby o e, sprzęcie zapewniającym łączność dla Straży Marszu. E, bardzo prosimy również o to wsparcie, wsparcie finansowe, tak? Nie dość, że po, ma, jeszcze poprzedni marsz nie jest do końca uregulowany, jeszcze są tam faktury, e, których poprzedni prezes e, no nie był łaskaw, nie był łaskaw opłacić. Tak, w ten rok, ten marsz to również będzie ogromny wysiłek, wysiłek finansowy dla naszego, dla naszego środowiska, ale mam nadzieję, że też to wsparcie ze strony ludzi, którym ta idea marszu jest bliska, nas nie zawiedzie. Tutaj padło, że marsz zaczyna się o godzinie czternastej. Tak, marsz zaczyna się standardowo o godzinie czternastej, ale my chcemy <clears throat> bardzo zaprosić, żeby być tego dnia z nami już, już wcześniej. Jednym z moich takich celów, założeń jako szefa sztabu poza samym marszem było to, żeby przygotować naprawdę fajną strefę poprzedzającą. Tutaj kolega Mateusz Janik, ten z szalikiem, jeden z moich najbliższych współpracowników, za nią konkretnie, konkretnie odpowiada, tak żeby zagospodarować. Dużo ludzi przyjeżdża wcześniej do Warszawy, żeby jak najlepiej zagospodarować ten czas, więc pewnie od godziny dziesiątej, najpóźniej jedenastej ta strefa już będzie w pełni gotowa, w pełni funkcjonowała. Myślę, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie. Przewidujemy oczywiście zarówno atrakcje dla, dla dzieci, to robiliśmy jako Młodzież Wszechpolska w poprzednim roku, w tym roku robimy to w ramach, w ramach całego stowarzyszenia, jak i dla tych troszkę, troszkę starszych. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, dla siebie ciekawego. Bardzo proszę o wsparcie i bardzo proszę, pamiętajmy, jeszcze Polska nie zginęła. Dziękuję, oddaję głos Mateuszowi Marzochowi, szefowi yy, Straży Marszu Niepodległości.
Dzień dobry Państwu, Mateusz Marzoch, członek zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, szef Straży Marszu Niepodległości. Proszę Państwa, jak co roku Marsz Niepodległości będzie zabezpieczany przez wolontariuszy zrzeszonych w Straży Marszu Niepodległości. To jest organizacji, instytucji powołanej wewnątrz Stowarzyszenia Marsz Niepodległości i przez Stowarzyszenie Marsz Niepodległości do tego, żeby dbać o bezpieczeństwo na trasie przemarszu, do tego, żeby dbać o bezpieczeństwo uczestników, żeby koordynować ten przemarsz i maksymalnie usprawniać jego przejście. Dotychczas w nasze, w pracę Straży Marszu Niepodległości zaangażowani byli wolontariusze z różnych organizacji społecznych, narodowych i tak też będzie w tym roku. Spodziewamy się jak, jak zwykle mobilizacji około mobilizacji kilkuset wolontariuszy do tego, żeby ten przemarsz zabezpieczyć, do tego, żeby marsz bezpiecznie przeprowadzić, tak jak już tutaj zostało wspomniane, z ronda Romana Dmowskiego, Alejami Jerozolimskimi, mostem Poniatowskiego na Błonia Stadionu Narodowego, gdzie zakończymy nasze zgromadzenie. Straż Marszu Niepodległości będzie wspierana jak co roku również e, prawie setką e, ratowników medycznych, e, kilkunastoma karetkami pogotowia i innymi pojazdami medycznymi, które będą wspierały nas e, tego dnia, aby ten marsz odbył się e, jak najlepiej i jak najbezpieczniej. To jest nasz główny cel. Zachęcam w tym miejscu również do zgłaszania się wszelkie osoby, które chciałyby wesprzeć swoją pracą, swoim wysiłkiem Straż Marszu Niepodległości czy sekcję medyczną Straży Marszu Niepodległości do tego, aby zgłaszały się przez formularz dostępny na stronie internetowej marsz niepodległości kropka p l. Tam można zgłosić się i do wolontariatu, i do Straży Marszu Niepodległości, i do sekcji medycznej, ale również do sekcji prawnej. Jeżeli są jakieś osoby, które chciałyby się swoim doświadczeniem i pomocą podzielić, serdecznie do tego zachęcamy. I mimo tego, że pan Bąkiewicz do tej pory nie raczył oddać majątku stowarzyszenia w całości i cały czas przetrzymuje rzeczy nie tylko należące do Straży Marszu Niepodległości, do, które Straż Marszu Niepodległości wykorzystuje w swojej pracy, to jesteśmy przygotowani na to, aby swoje zadania wypełniać. Mamy organizacje, z którymi współpracujemy i które zapewnią nam łączność na trasie przemarszu. Mamy również gotowe, są w przygotowaniu wszystkie inne niezbędne rzeczy, które, które umożliwią nam przeprowadzenie naszej misji, naszej, naszej służby jak najlepiej. A to wszystko dzięki wspaniałym darczyńcom Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, którym ja również tutaj z tego miejsca chcę gorąco podziękować. Jeszcze Polska nie zginęła. Marsz Niepodległości dwa tysiące dwudziesty trzeci przejdzie jak zwykle i przejdzie bezpiecznie. Dziękuję bardzo.
Tak jak wspominali koledzy, zachęcamy wszystkich patriotów, wszystkich sympatyków marszu do wsparcia tegorocznej edycji, do wsparcia w przygotowaniach tegorocznej edycji. edycji. Każda para rąk będzie tutaj na wagę złota. Stowarzyszenie Marsz Niepodległości będzie informowało w kolejnych komunikatach o przebiegach przygotowań do Marszu Niepodległości. Będzie także swoimi kanałami te wiadomości do Państwa przesyłało. Być może będziemy organizowali kolejne konferencje. Czy są od Państwa jakieś pytania?
Dominika Grabowska, Polsat News. Do pana Krzysztofa Bosaka. Chciałabym dopytać o przyszłość Janusza Korwin-Mikkego w Konfederacji. Skąd ta decyzja o zawieszeniu?
Przepraszam bardzo, ale to jest konferencja Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Ja tutaj jestem gościem, żeby zachęcić do obecności w marszu. Zachęcam do zadawania pytań dotyczących polityki na naszych codziennych konferencjach prasowych w Sejmie lub bezpośrednio po konferencji mogę udzielić komentarza indywidualnego. Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze ma pytanie? Jeśli nie, to w takim razie serdecznie Państwu dziękuję za udział w konferencji. Ja nazywam się Arkadiusz Jabłoński, jestem wiceprezesem Młodzieży Wszechpolskiej i członkiem zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, a wraz ze mną byli dzisiaj Bartosz Malewski, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, Krzysztof Bosak, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, prezes Ruchu Narodowego, Marcin Kowalski, szef tegorocznego sztabu Marszu Niepodległości, prezes Młodzieży Wszechpolskiej oraz Mateusz Marzoch, szef Straży Marszu Niepodległości oraz członek zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Jeszcze raz dziękuję Państwu bardzo za przybycie na dzisiejszą konferencję.